Dzień dobry, dzień dobry. Spróbujmy teraz ustalić równoliczność dwóch zbiorów, które widzimy tutaj napisane. Zbiór A to jest zbiór elementów w postaci jeden przez n plus jeden dla nów, które są liczbami naturalnymi lub zerem, a zbiór B to są liczby w postaci jeden przez n plus dwa, znowu dla nów, które są liczbami naturalnymi lub zerem. Suma liczba, zbiór jednoelementowy pi, czyli suma, suma po prostu ta jedna liczba pi. I zobaczcie, no spróbujmy znowu te, te, te zbiory wypisać. Patrzcie, ten pierwszy zbiór to, to mamy tak. Najpierw mamy tak, za, za n wstawiamy liczbę od najmniejszej, czyli zbiór A to będzie jaki zbiór? To będzie zbiór, no najpierw jeden przez jeden, czyli jeden, potem będzie co? jedna druga, potem będziemy mieli jedną trzecią, potem będziemy mieli jedną czwartą, potem będziemy mieli jedną piątą, potem będziemy mieli jedną szóstą i tak dalej. A zbiór B, zobaczcie, no to tak, wstawiamy, no wstawiamy tak. Eee, No najpierw będziemy mieli tak, za, jak za n wstawimy zero, będziemy mieli jedną drugą. Ja tą jedną drugą nie napiszę pod jedynką, tylko napiszę, zostawię tam wolne miejsce. Miał jedną drugą, będę miał jedną trzecią, będę miał jedną czwartą, będę miał jedną piątą, będę miał jedną szóstą i tak dalej. I zobaczcie, jeszcze jest to pi. I to pi specjalnie wpiszę jako liczbę pierwszą. I zobaczcie, myślę, że teraz już troszeczkę widać, jak ta funkcja będzie działała. Jedynka przejdzie nam na pi, a jedna druga zostanie w spokoju, jedna trzecia, jedna czwarta, jedna piąta, jedna szósta, to są punkty stałe, czyli to są tak naprawdę funkcje, liczby, punkty, liczby, które przejdą same na siebie. No i jakim wzorem będzie dana ta funkcja? Zobaczcie, to będzie funkcja f od x. Ona będzie dana za pomocą dwóch. Prawda? Jeżeli x będzie równy jeden, no to jako wartość da pi, a jeżeli x będzie różny od jeden, czyli będzie tak naprawdę inaczej w postaci jeden przez n plus jeden dla nów, które są liczbami naturalnymi bez zera już, ja to może tutaj tak specjalnie dopiszę, no to po prostu to będzie nic innego jak x i ta funkcja zostanie. No zobaczcie, ta funkcja oczywiście będzie działała ze zbioru A w zbiór B i teraz patrzcie, ona będzie różnowartościowa. Dlaczego? No bo ona prawie działa jak funkcja stała, a jedynym momentem, kiedy nie działa jak, jak funkcja stała, to jest to, że przekształca jedynkę na pi. Ale pi nie występuje nigdzie więcej w tym ciągu, prawda? Czy będzie ona na? No oczywiście każda funkcja będzie zajęta, każdy punkt zbioru B będzie zajęty, no bo pi jest wartością, a każda pozostała liczba tego ciągu jak najbardziej też. Czyli ta funkcja, zobaczcie, będzie i, i różnowartościowa i będzie także funkcją, e, będzie także funkcją na. Zobaczcie, w taki oto sposób, tutaj może nie będziemy dokładnie dowodzili, że ta funkcja różnowartościowa jest i, i że jest suriekcją, i że jest funkcją na, ale myślę, że tutaj widać, już patrząc troszeczkę na rysunek, w jaki sposób ta równoliczność będzie, będzie tutaj działała. Popatrzcie na to, pomyślcie na tym, może króciutki filmik, który szybko teraz pokazuje znowu pewną równoliczność, ale zobaczcie, jeżeli do zbioru tego typu dołożymy jeden punkt, to ten jeden punkt tak naprawdę niewiele tutaj zmienia. Oczywiście ważne jest to, że zbiór A tak naprawdę był był zbiorem, który jest zbiorem nieskończonym, prawda? Czyli jeżeli do zbioru nieskończonego dodamy jeden punkt, no tutaj mamy jeszcze pewne przesunięcie, ale gdybyśmy tylko dodali jeden punkt, to tutaj ta idea tak naprawdę jest ukryta. Czy dodali zbiór skończony, a to jest ważne, tak naprawdę dostajemy zbiór tej samej mocy. Czyli jeżeli mamy zbiór nieskończony, dodajemy do niego zbiór skończony, to on tak naprawdę nic nowego nie wnosi i będziemy mieli zbiór jak najbardziej tej samej, tej samej równoliczności, tej samej mocy, który będzie miał z punktu widzenia równoliczności dokładnie tyle samo elementów. A na razie Wam dziękuję, pomyślcie nad tym, popatrzcie na to, no i do zobaczenia następnym razem. Dzięki, pa pa!